I tak, hej, cześć, siemano. E, co to ja wam miałem za co, na samym początku powiedzieć? E, jako, że jako, że od kilku odcinków na Eurotrucku nie nagrywałem głosu, to teraz może by się przydało parę słów wyjaśnienia, o co chodzi w, no, w tym, co ja tutaj robię. Po prostu jak... A dobra, może wyjdziemy z tego. Po prostu z, yy, chcę przekroczyć milion kilometrów. Zobaczę, czy się po prostu licznik przekręci w tirze. Bo jak wiadomo, liczniki nabija... Kurwa, jeżdżą tymi motorkami, kuźwa, pierdzikółkami. Dobra, mniejsza z tym. Yy, zazwyczaj liczniki dobijają do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy kilometrów, no same dziewiątki. I potem się licznik zaczyna od nowa. Jestem ciekawy właśnie, czy, czy w Eurotrucku akurat licznik się przekręci. No i o to w tym wszystkim chodzi w tej, w cudzysłowie, serii. A bez głosu się może zdarzać z tego względu, że gram sobie tylko tak dla, od, dla odprężenia. No i cóż, no, zaczynamy, zobaczymy, jakie tam misje, czy misje. Ej, gdzie można jechać? Oczywiście to wszystko jest robione w ten sposób, że nie obchodzą mnie żadne jakieś tam wykroczenia i tak dalej. Z tego względu, że no, chcę jak najszybciej docierać do celu. No i wiadomo, no, mandaty i tak dalej też, też to akurat nie jakoś zbytnio mnie nie interesują. Ciekawy jestem, czy tam gąsienica akurat dojadę w siedem minut. A nie, trochę daleko jest. Dobra. Dobra, z tym tu raczej powinien pociągnąć. Tego chyba będzie lepiej. Dobra. Aha, to jest z tego. Dobra. Zresztą więcej powiem jeszcze, jak będę jechał, może coś mi się akurat przypomni. <clears throat> Dobra. I to są tak. Pomidory. I to jest tak. Praga. Frankfurt.
Dobra, przyjmujemy zlecenie i jedziemy. Jeła. O, kurwa, komuś wyjechałem. No i właśnie między innymi o to chodzi, że żeby się nie przejmować właśnie jakimiś tam wykluczeniami. Tylko po prostu cisnąć do przodu na czerwonych i na czerwonych, przekraczać prędkość. Tak, lato się zaczęło, jest John. Kuźwa strasznie pierdzi kółkami. Dobra, wyjedziemy na trochę proste, bo nawet nie pamiętam, czy mam jakieś uszkodzenia tego ciągnika swojego. Eee, wyjedziemy na prostą, to zobaczymy. To było tak? Tak. A, jeden procent, ale to spoko. Z tego, co tak mi się, tak, no, tak mi się wydaje, no. Trochę długo mi to zajmie, żeby przekręcić licznik, bo dopiero jest dwa tysiące, no niech będzie dwa tysiące pięćset kilometrów. Staram się robić jak najdłuższe trasy.
No, żeby praktycznie, no, tak jeden odcinek to żeby była jedna trasa. No, oprócz tego staram się odkryć sto procent mapy. Oczywiście też z czasem będę kupował ciężarówki dla swojej firmy. Wiadomo, o co chodzi. Niech oni też sobie tam ciumkają trochę pieniążków. Hmm. Kurwa, musiał się wjebać ten chuj? Tak swoją drogą, może Euro Truck będzie... Będzie jakiś o, różni, o luźnych pogadankach. Także może powiemy sobie, co, co jest, co będzie i tak dalej. No to może tak. Jak na razie skończyliśmy Tomb Raidera, chyba z dwa tysiące trzynastego roku, on był z tego co dobrze pamiętam. Skończyliśmy Tomb Raidera. Zaczęliśmy z... No, zaczęliśmy kolejną konkretną serię z Rise of Tomb Raider. <clears throat> Po... Znaczy tak jak mówiłem kiedyś na Tomb Raiderze, że będę chciał go wymaksować, także do tego jeszcze przyjdzie pora. A jak będę chciał sobie trochę popykać. W każdym bądź razie, no, jeżeli już jest seria, można powiedzieć w cudzysłowie, zakończona, no to w tym momencie, znaczy no seria z Tomb Raidera, no, ona jest zakończona, ale jeszcze jak mnie przyjdzie ochota, to będę dogrywał kolejne y, filmy właśnie z odkrywaniem grobowców. Y, tak, żeby jak najwięcej odkryć. No może na sto procent się nie uda, bo nie wiem, czy się wszystkie znajdźki uda znaleźć. No ale postaram się. Skończymy Rise of Tomb Raider, przynajmniej główny wątek fabularny. Zaczniemy Shadow of the Tomb Raider. Rise of Tomb Raider to jest bodajże z dwa tysiące piętnastego, a Shadow of the Tomb Raider to jest, czy jakoś tak?
Yy, jest z dwa tysiące siedemnastego. Trzeba lecieć w kolejności. W każdym bądź razie, no, kiedy tam będę miał chwilę takiego, no, kiedy będę miał ochotę właśnie odkrywania tych grobowców, to będziemy uzupełniać właśnie Tomb Raidera, Rise of Tomb Raidera i Shadowa. Hmm, oczywiście jeszcze wleci Diablo, trójeczka, bo nie, nie przeszedłem jeszcze głównego wątku fabularnego. Tylko że z Diablo no to wiadomo, dłuższe odcinki będą, bo to jest taka gra, że trzeba trochę popykać. Wiadomo, zawsze, zawsze kiedy nadejdzie ochota, jakiś odcineczek może wleci, czy wiadomo, że wleci. Z Diablo trójeczki, z Eurotrucka to, to postaram się nagrywać cały czas, żeby no, można sobie pogadać, no i wiadomo, utrzymać, yy, no utrzymać, po prostu, żeby dolecieć do tego miliona kilometrów. Co tam dalej takiego? To będzie tak. Yy, Rise, Shadow, Diablo. Diablo główna, główny wątek fabularny, tylko że przy Diablo to trzeba trochę dłużej posiedzieć. To też nie będzie, Diablo ten też nie będzie główną serią, ale tak przy okazji polecimy z tym. Hmm. Kolejne, kolejne, kolejne. Kolejne myślę ograć yy, Skyrima. Raczej większość misji pobocznych postaram się zrobić. Nie wiem, czy się też uda. Zobaczymy, jak to będzie też z nagrywaniem i przechodzeniem Wiedźmina Trójki. Dziki Gon i Serce z Kamienia, czy jak to tak było, czy jak to tam było? Nie pamiętam, jak, jakie tam Wiedźmin miał doda- dodatki. Wiem, że na pewno Dziki Gon był. No ale całego tego Wieśka spróbujemy przejść. O ile komputer wydoli na tym, żeby grać i nagrywać przy okazji. Nie wiem, jakby było z, Hor- z Horizonem Zero Dawnem.
No ale jeżeli wszystko będzie w porządku, nie będzie rwało, to też ogramy. Także troszeczkę gierek się szykuje na przyszłość. Tak się jeszcze zastanawiam nad innymi grami. Może, może, może nawet całą serię polecimy Sniper Elite jeden, dwa, trzy, cztery. Piątka chyba już jest. To piąteczkę też spróbujemy opykać. Kurwa mać. Jeżdżę tymi samochodami. Lewo co to się, lewo co to jeździ, tylko rdza się z progów sypie od tego basu. Hmm. Środa to chyba we wtorek powinni mi ściągnąć hajs jeszcze za tego. O, ale kurde zwiesiło. Dobra. Bank. G, ani jednej jeszcze raty nie wpłacona, nie wpłacona jest. Dobra, tam mniejsza. Problemu z tym nie będzie, żeby to pospłacać tutaj, bo... Bo raz, że nie śpię, nie śpi się tutaj w robocie. Znaczy mam wyłączone zmęczenie. Także cały czas kursujemy i lecimy do tego miliona kilometrów. Szukam jeszcze jakichś gier w głowie ciekawych, które będzie można ograć.
A nie wiem, czy wspominałem. Yy, jeżeli chodzi o Euro Trucka, to odcinki czy odcinki, no filmy po prostu lecą w ten sposób, że jedna trasa, jeden film. Tak jeszcze teraz mi tak wpadło do głowy, że może Car Mechanic Simulatora dwa tysiące dwadzieścia dwa byśmy powoli ogrywali. Tak, przy, przy okazji, tak w takiej odskoczni. No i już powoli dojeżdżamy do celu.
Przejdzie się naokoło? Chyba tak. Przy okazji odkryjemy sobie, czy tu jest jakiś... Może się uda odkryć, czy tu jest yy, jakiś salon. Ale się chyba nie uda. No to nic. Jedź, dziadu. Uda się tak zaparkować? Miejmy taką nadzieję. E, udało się. Nie ma tragedii. No i fajnie, kolejny poziom. No i co? Długodystansowca trzeba robić. Dobra, także jak na razie to na tyle w tym odcinku. Dzięki, cześć, trzymanie. Do następnego, heja.